No cześć, cześć Krzysiek.
Cześć, cześć, witam cię.
Przyjechałeś do nas z Bieszczad, w nasze okolice, żeby polatać.
Dokładnie, dokładnie.
Jak ma ktoś ochotę tak. przyjechać, to adres pod moim filmem jest tam mailowy, można się odezwać.
Super okolica, pozdrawiam.
No, dobra. Za chwilę będziemy startować, Gienek również. I jeszcze Przemek jest na startowisku.
Szybko, bo tam mrygo na czerwono coś, czyli wybuchnie.
Patrzymy do aparatu.
Brzuchy ciągną. Brzuchy, no, uśmiechy ten.
Do aparatu. Dobra.
Tak ma dwa, dwa, dwa G P S-y ma to.
I słuchajcie, dzisiaj nas odwiedził na startowisku kolega, przyjechał z Mazur. Za...
Spod, spod Mazur, spod Mazur.
Dobra, powiedział, że z Mazur, nie wiem. I przyjechał w nasze okolice i oczywiście nawiązał kontakt ze mną, żebym jakieś startowisko mu tu ten. I polataliśmy.
Bardzo dobrze, dziękuję za zaproszenie.
Wziąłem, wziąłem go na ten, nad jezioro Goczały, jezioro Łąka i potem z powrotem poleciliśmy na powrocie nad nasze góry.
Byliśmy. Piękne, duże.
Tam Dolinę Wapienicy.
O, tam, tam, tam.
Bardzo fajne tam jest widokowe miejsce.
Tylko żebyście czas naciągnęli, tak żeby można było dłużej polatać.
Dłużej polatać, bośmy troszeczkę... Nie no, w sumie ja byłem godzinę dziesięć.
No to ja też.
A tyś był, no może pięć minut dłużej, bo ja ostatni przyjechałem na startowisko, ale się szybko wyrobiłem.
Pięć minut dłużej, no.
Także może jutro zaś będzie wariant.
No jutro poprawimy. Jutro poprawimy. Zaraz, zaraz zobaczymy na ten.
Także,
Co mówi, co mówi I C M?
także jak ktoś chce polatać w naszych bielskich okolicach, albo również w Kotlinie Żywieckiej, tam jest, są inne miejsca do zwiedzenia.
O tak. O tak, o tak, o tak. Tu macie, tu macie, macie, macie.
Także kontakt do mnie znajdziecie bez problemu.
Macie.
Facebooka nie mam, bo skasowałem, ale no widzisz.
Ja też nie mam Facebooka. Jestem bezfacebookowy.
I da się, da się zgrać.
Jak to mówił Pawlak, i ja bez Facebooka do Królestwa Niebieskiego sobie wejdę.
<laughs> Ale
On powiedział, że ja bez tej waszej amerykańskiej mechanizacji.
no.
No ale
Także jak chcecie, to tam pod filmem będzie ten. W informacjach jest mail do mnie, możecie pisać, dzwonić. Umawiamy się na latanie i latamy i nie ma żadnego problemu.
tak jest. Bardzo ładne.
Marudzenia, że ktoś nie ma czasu, tam coś.
No, jak się chce, to się da.
No, fajnie. <laughs>
Dzięki.